Cześć, kochające finanse chomiki z całego świata. Aby zdobyć majątek, trzeba się uczyć, planować do przodu i ciężko pracować. Ech, strasznie to długie, skomplikowane i męczące. Gdyby tak dało się poznać jakąś tajemnicę, która pomoże szybciej stać się miliarderem. Znalazłem filmik właśnie na ten temat. Posłuchajmy. Bogaci ludzie znają pewien sekret.
Rich people know a secret. While normal people grind for a promotion or a start, kind of scammy side hustles, the wealthy, they get rich quietly.
Zwykli śmiertelnicy muszą harować na jakikolwiek awans albo zarabiać na boku, podczas gdy bogaci po cichu bogacą się jeszcze bardziej.
But I think everyone deserves to know their secret.
Myślę, że wszyscy powinni poznać ten sekret.
15 years ago, I started working in finance.
15 lat temu zacząłem pracę w finansach.
I put in 80-hour weeks for a decade, making millions for other people.
Przez dekadę pracowałem 80 godzin tygodniowo, zarabiając miliony dla innych.
But I started to notice something. The people with true ownership, with true wealth, all had one thing in common.
Zacząłem wtedy dostrzegać pewną prawidłowość. Wszystkich prawdziwych bogaczy łączy jedna rzecz.
They didn't trade their time for a paycheck.
Nie zamieniają czasu na wypłatę, tylko są właścicielami.
They owned. I think it's time we take back Main Street.
Najwyższy czas, abyśmy odzyskali Main Street. Main Street Millionaire pokazuje, jak krok po kroku budować biznes, który przynosi dochody i wolność.
This book is for people who want a step-by-step process to acquiring a cash flowing business and freedom. And it's for those willing to do the work.
To książka dla osób nie bojących się wysiłku.
Main Street Millionaire, all the things they should have told us, but they didn't.
Są tu wszystkie rzeczy, których bogaci nigdy nam nie powiedzą, które panowie z Wall Street chcieliby przed nami ukryć.
And oh, by the way, Wall Street does not want you to read this book.
Sam nie wiem, czy jest to autentyczny przewodnik do osiągnięcia bogactwa, czy też kolejna próba żerowania na ludzkiej naiwności i ciekawości. Nie przeczę, że zawiera cenną wiedzę, ale nie mogę z czystym sumieniem jej polecić, bo sam jeszcze jej nie przeczytałem. Jeśli ktoś z Was już to czytał, niech podzieli się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jestem naprawdę ciekaw. Nie przegapcie nowych odcinków, aby zawsze być na bieżąco z poradami finansowymi. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do usłyszenia.